Co to jest, że wszystkich na kolana powala? Bębnami ściany, bębenki rozwala. W powietrze. To. Co to jest, że wszystkich na kolana powala? Bębnami ściany, bębenki rozwala. W powietrze. To.
Pyk! Siemanko, dzień dobry, dobry wieczór. Słuchajcie, znajdujemy się teraz w Częstochowie. Gdzie to skleja? Pyk! Siemanko, dzień dobry, dobry wieczór. Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w Częstochowie. Po koncercie, jeszcze mokry, Tomcio jest. A jaki koncert był? Hip Hop Elements Festival w Częstochowie. A ja już chciałbym zaprosić od razu przy okazji 31 lipca. Moi drodzy, spotkamy się gdzie? W Mielnie. Zapraszam serdecznie. GRBSN, Original Road Boy Style, Roughneck Style, Rybnik Style, razem z BRK, Jotoskleja. Będzie mnóstwo niespodzianek, będzie ogień, będzie szał pał. Pozdro! Mielno 31 lipca.
Więc unieśmy zapalniczki w górę dół, niech płomień to nie człowieku, a zagubione zaniosę. Uwielbiam się z tobą bawicie, po nie tańczy koce, oni ma tu nakazu i za tym razem niech twe życie promieniuje słońcem.